Zenek powinien to być za moment.
O! Widzę go.
Witajcie chłopcy. Ty, Zbigniew. Co to za tatuaż masz na ramieniu?
To pamiątka ze Szwajcarii.
A powiedz, to nie schodzi wodą?
Nie wiem, stary.
Patrzcie chłopaki.
Co tam leży?
To chyba kasa.
dwadzieścia złotych.
Co z tym zrobimy?
Ja już chyba wiem. Witam pana. Ojojoj. Nic mi nie jest. Proszę pana, czy jest denaturat?
Niestety nie ma.
A to może jakieś inne wino?
Proszę bardzo. Nie rozumiem, jak można tyle pić.
To z przyzwyczajenia. W dzieciństwie karmili mnie butelką.
Słuchajcie chłopcy, tutaj piszą, że picie alkoholi skraca życie o połowę. Kazik, ile masz lat?
trzydzieści.
To jakbyś nie pił, miałbyś już sześćdziesiąt.